Jest z nami Andrzej Adamczyk, Generali.
Dzień dobry, dzień dobry.
I w naszym studiu porozmawiamy o ubezpieczeniach, ale o ubezpieczeniach trochę innych, bo pewnie jeszcze wielu z nas sobie nie zdaje sprawy, że można tutaj mieć polisę. Dla właścicieli psów i kotów. Ten odcinek jest dla nich specjalnie. Zwierzęta bardzo kochamy. Polacy mają rzeczywiście dużo psów, dużo kotów. W pandemii się tak złożyło, że wielu z nas zyskało drugiego zwierzaka, oprócz tego, którego już miało. Ale zwierzaki to też ogromne koszty. Ogromne koszty leczenia, ogromne koszty wtedy, kiedy się coś stanie. Jak tu pomagają ubezpieczenia?
Oj, to dla nas to jest zupełnie nowość, bo dla branży ubezpieczeniowej mamy 3 lata za nami już aktywnej udzielania ochrony zwrotu kosztów leczenia. Te czy są zarówno w wyniku choroby, czy w wyniku następstw nieszczęśliwego wypadku. Małe sprostowanie, my dzisiaj rozpoczęliśmy tą historię z ubezpieczeniami najpierw psa, ponieważ pies to pies, kot to kot, pies to nie kot. Kynologia, felinologia, ani trochę.
Ani trochę.
Znaczy zamiar był taki, żeby faktycznie przygotować uspójniony produkt dla kota i psa, ale na etapie przygotowawczym dokładnie 5 lat temu, gdy 2 lata przygotowaliśmy się do tego ryzyka, bo musieliśmy je poznać, specyfikę ogromną branży, kynologów, hodowców, lekarzy weterynarii, istotę samą ubezpieczeniową, odnaleźć prawnie w naszej legislacji działu pierwszego czy działu drugiego, ponieważ mamy do czynienia z organizmem żywym, z ubezpieczeniami medycznymi, zdrowotnymi, ubezpieczeniami na życie psa, ale dział pierwszy,
O rany, ja nie spodziewałam się, że to jest tak skomplikowane.
ale dział pierwszy odnosi się tylko oczywiście do ludzi, więc są to ubezpieczenia oczywiście majątkowe. To, co jest dla nas takim bardzo wyraźnym, było wyraźnym wyzwaniem, to przede wszystkim musimy sobie uświadomić, że zwrot kosztów leczenia jest zupełnie inny, czy koszty leczenia są zupełnie inne w przypadku zwierząt, a w przypadku ludzi. Pamiętajmy, że nie ma psiego NFZ-u, nie ma służby zdrowia, która jest wspierana przez państwo.
Niestety.
Mamy tutaj do czynienia z całkowicie płatną usługą, jeżeli chodzi o zwroty kosztów leczenia. Więc zmagamy się z tym na co dzień. Za nami już 50 tysięcy szkód, które wspólnie z Generali musieliśmy rozpatrywać. Ale jest to bardzo wdzięczny dla nas rynek. On nam dostarcza przede wszystkim dużo nowości, poznania przede wszystkim ryzyka ubezpieczeniowego, co nieznane jest dla nas oczywiście trudne. Cała działalność operacyjna, która przed nami jest bardzo dużym wyzwaniem. Ale pamiętajmy też o tej różnicy w przypadku zwierząt, gdzie pies nam nie powie, co mu dolega. Jest to metoda zupełnie inna leczenia różnicowego poprzez wyeliminowanie poszczególnych zjawisk u psa. Nie mamy takiego przesłuchania jak u ludzi. To jest niewątpliwie bardzo duży koszt. Widzimy bardzo duże, zdajemy sobie sprawę, jak bardzo duże są te koszty, które są wręcz niesamowite.
No wszyscy właściciele zwierząt wiedzą, tak, to jest naprawdę majątek, a jak zwierzak jest ciężko chory, to płyną tysiące.
Tak, tak, tak. Choć widać różnicę, kiedy mamy taką pierwszą psią mamę, która po raz pierwszy takiego pocketowego pieska bierze w opiekę. Widać tą różnicę behawioralną oczywiście konsumenta. Inny też jest konsument, który po raz wtóry czy czwarty, piąty kupuje owczarka niemieckiego, bo zna już, że tak powiem, całą historię problemów związanych oczywiście czasami również z daną rasą psa, ponieważ każda rasa psa wyceniana jest oczywiście indywidualna, wiąże się to oczywiście z innymi obciążeniami również genetycznymi.
Tak. Czyli aktuariusz przy tym produkcie to naprawdę miał ciężkie zadanie.
Myślę, że tam jest łącznie kilka milionów zmiennych. Ja w początkowej fazie nie zdawałem sobie sprawy od strony operacyjnej, systemowej, gdzie mamy kilka set ras. Każda rasa ma inne obwarowania, inną strukturę przyszłych potencjalnych chorób, więc jest to dla nas absolutnie bardzo duże wyzwanie, ale czasami mówimy tylko o chorobach. Proszę zwrócić uwagę, że zwrot kosztów leczenia w wyniku następstw nieszczęśliwego wypadku, jak one zgoła są odmienne z punktu widzenia ludzi. Taka klasyczna definicja NW, siła zewnętrzna w sposób nagły, niezależnie od woli ubezpieczonego. A gdzie tu jest wola ubezpieczonego, a gdzie tu jest siła zewnętrzna, prawda?
No tak, właściciel wcale nie chciał, żeby się tak...
Tu tak naprawdę jest uszkodzenie ciała, ponieważ pies jest w swoim zachowaniu nieprzewidywalny, a tej nieprzewidywalności najwięcej jest, gdy pies spotka na spacerze drugiego psa i wyszło, że nie za bardzo są ku sobie, a zwłaszcza ten mniejszy pies chce udowodnić większemu psu, że ma pozycję dominującą, ale zwykle kończy się to.
Albo niekoniecznie, bo może się po prostu strasznie bać i... No ale zawsze, jak zęby idą w grę, to...
Tak, są to bardzo... Natomiast już tak od strony czystego leczenia są to bardzo duże koszta wynikające z samych operacji. Czasami one są tak samo w ujęciu anestezjologicznym, w ujęciu szpitalnym i są to już bardzo wysokie koszty.
Tak, to naprawdę wiedzą właściciele zwierzaków, że no, jak jest dobrze, to jest dobrze, ale jak się zaczyna coś dziać, to też większość z nas podejmuje taką decyzję, że no, psa będzie leczyć, niezależnie od kosztów, więc bardzo fajnie, że jest taki produkt, który nam w tym może pomóc. Ale jak to praktycznie wygląda? Bo Dajmy taki poradnik właścicielom zwierzaków.
Tak naprawdę sytuacja jest bardzo prosta. Pierwsze ubezpieczenie, takie podstawowe, to jest zwrot kosztów leczenia. Zakład ubezpieczeń na podstawie określonych wskaźników zwraca koszty leczenia. One są zarówno choroby, jak i następstw nieszczęśliwego wypadku. Sumy ubezpieczeń są do 50 tysięcy, 5, 20, 50 tysięcy. One się różnicują ze względu też na możliwość wyboru klienta, ale też jest silna korelacja pomiędzy psami wielkowagowymi, które potrzebują zwykle większych sum ubezpieczenia. Wynika to z samych kosztów leczenia, chociażby sam owczarek niemiecki, problemy słynne genetyczne chorób przewlekłych wynikających chociażby z samej dysplazji. Są to koszta, które są bardzo, bardzo wysokie i to jest tak naprawdę świadczenie podstawowe, ale idziemy dalej. Poszliśmy w tym kierunku bardzo innowacyjnie. Stworzyliśmy oczywiście odpowiedzialność cywilną właściciela psa. To nie jest jakby na rynku nic nowego, nic rozpoznawalnego, ale jest tam pewne innowacje z punktu widzenia pieczy nad psem.
Nie, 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 absolutnie.
Inaczej piecz sprawowana jest w przypadku dzieci od strony prawnej, inaczej ta piecz wygląda w przypadku właściciela psa, zarówno prawnie i w takim funkcjonowaniu środowiskowym klienta, ponieważ ochrona ubezpieczeniowa zadziała również, kiedy mamy psa bez smyczy, mamy go bez kagańca, z tym rażącym niedbalstwem. Możemy przekazać psa chociażby babci, bo wyjeżdżamy za granicę i nie chcemy go obciążać jakimś długogodzinnym lotem i wówczas wtedy piecz w cudzysłowiu idzie za która się nim opiekuje, tak, jeżeli oczywiście mówimy tutaj o osobie fizycznej.
Osobą, która się zajmuje. Mhm.
Więc to jest ten smaczek innowacji, ponieważ trudno sobie wyobrazić, by Akitę nie wyprowadzić do lasu na spacer i nie ze smyczą czy z kagańcem. To chyba się nie zepnie z punktu widzenia takiego czysto opiekuńczego nad takim zwierzęciem. No i kolejna rzecz, bardzo ciekawa, jest to taki rider dodatkowy, kolejny, ubezpieczenie śmierci psa. Trudno powiedzieć ubezpieczenie na życie, ponieważ mamy takie skrzywienie branżowe, ubezpieczenie na życie, dział pierwszy, tak, dział pierwszy, <laughs> tak, pierwsza myśl.
No właśnie, tak pomyślałam, się zastanawiałam, kogo pies uposaży.
Moja zawsze myśl jest taka, że ubezpieczenia na życie w tym dziale pierwszym, one są zarezerwowane jakby dla ludzi. Tu mamy do czynienia z jednej strony z organizmem żywym, czyli z życiem psa, a z drugiej strony, od strony prawnej, mamy do czynienia z kodeksowym przedmiotem, którego uprzedmiotowiamy z punktu widzenia działalności ubezpieczeniowej. Ubezpieczamy śmierć psa, jest to bardzo ciekawy rider, którego musimy zweryfikować średnie ceny transakcyjne, by znaleźć tą właściwą sumę ubezpieczenia w postaci majątkowej.
Ceny transakcyjne cały czas obserwujemy i na podstawie cen transakcyjnych proponujemy do wyboru różne warianty sum ubezpieczenia i jest to, że tak powiem, strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o potrzeby konsumentów. Także nie tylko koszty leczenia, bo my jakby cały czas widzimy koszty leczenia, że one są najważniejsze. I oczywiście koszty leczenia w wyniku choroby to najbardziej potrzebne świadczenie, ponieważ płacimy przewidywalną składkę od nieprzewidywalnych skutków kosztów leczenia w gabinecie weterynaryjnym.
Dokładnie.
Natomiast sama odpowiedzialność cywilna, ona już jest nacechowana poszczególnymi rasami psów, które te wielkowagowe psy, one bardziej są, zwiększone jest oczywiście ryzyko. Natomiast ubezpieczenie śmierci psa jest czymś wspaniałym, dlatego że daje takie zadośćuczynienie, można powiedzieć, i ludzie po prostu kupują kolejnego psa, kiedy już
No tak, bo musimy też pamiętać, że no nie schroniska to schroniska. Ja jestem z tych, które mają psy ze schroniska, ale są ludzie, którzy z hodowli kupują też bardzo drogie zwierzaki.
bardzo dużo. Ciekawostką jest, że analizujemy statystycznie, ile psów jest adoptowanych ze schroniska. Mamy takie zapytania w formularzu zakupowym, badamy to, ciekawi nas to z punktu widzenia też ryzyka, ale zjawisk społecznych. Natomiast pamiętajmy cały czas, że takim głównym, największą częścią tego środowiska, czy częścią no, najbardziej popularną rasą psa, to jest jednak rasa mieszana. I
Najlepsze. Kundle górą.
nieco też, no, chyba najmniej też szkodowa. To jest jednak z pewnego punktu widzenia genetyki dość już tak widoczne, więc faktycznie rasy mieszane jest oczywiście najwięcej, ale jakby patrzymy na to z punktu widzenia właściciela psa, każdy właściciel psa, każdy pies jest inny, ale wszystkie są tak samo bardzo kochane i jest to...
Creme de la creme. I najcenniejsze dla nas. Ja muszę zadać Ci jeszcze jedno pytanie.
Mhm.
Ty masz psa.
Teraz obecnie nie, ale całe życie miałem. Chwilowo nie mam psa, ale to ze względów takich, że zbyt dużo zawodowej pracy wykonuję i wtedy ten pies czekałby na mnie w domu i nie wiem, czy to jest dla niego w tym momencie dobre.
To prawda.
Tak, straciłem dość tragicznie psa.
Odpowiedzialnie.
Straciłem i trochę do tego jeszcze muszę odpocząć chwilę. Mentalnie miałem taki wypadek z psem, kurier przyszedł, szybko mi wyskoczył, poleciałem za nim i nie zdążyłem, więc to była akurat smutna historia, ale zwierzęta cały czas kochamy. Dla nas w ogóle, dla dystrybucji to jest tak wdzięczny temat, budowanie relacji z klientami. Sięgamy po życie, sięgamy po, przecież ubezpieczamy dzieci, sięgamy po kolejnego gospodarza domowego, czy kolejnego takiego współlokatora, bo tu mamy cały czas taki proces humanitaryzacji zwierząt i widać te zmiany i wzorem krajów faktycznie zachodnich i skandynawskich robimy to już coraz bardziej W ten sam sposób, co chociażby w Stanach Zjednoczonych, gdzie ten rynek jest najbardziej rozwinięty, czy w samej Szwecji. Oni mieli Astrid Lindgren, tam mamy psie przedszkola. Pamiętajmy, że 15% wynagrodzenia miesięcznego mieszkaniec Szwecji wydaje na psie przedszkole i zaprowadza do przedszkola psa ze względu na normy prawne, gdyż on sam nie może pozostać w domu. To są aż tak głęboko rozwinięte przepisy ochrony zwierząt domowych.
No, wszystko przed nami w takim razie.
Kota nie mamy, nad kotem pracujemy, jest to działalność felinologiczna i to jest właśnie, jak już trochę wiemy więcej o tym psie, to jednak kot jest zupełnie innym zwierzęciem i kot zasługuje na oddzielne warunki, oddzielny zakres, inne szczepienia, koty, nie wszystkie są koty wychodzące. Proszę zwrócić uwagę z punktu widzenia ryzyka, pies każdy wychodzi na spacer, co do zasady, natomiast koty aglomeracyjne, czy to jest zupełnie już inne zjawiska, więc też inne ryzyka i trudno sprowadzić tą specyfikę zwierzęcia do wspólnego mianownika, jeżeli chcemy robić to bardzo, bardzo profesjonalnie.
Tak, no umówmy się, koty nie powinny wychodzić. A widzę, że robicie i to jest strasznie ciekawe, bo naprawdę nie zdawałam sobie sprawy, że aż tyle zmiennych wchodzi tutaj w grę. Bardzo Ci dziękuję, bo ja myślę, że pomogliśmy właścicielom psów w podjęciu bardzo istotnej decyzji, żeby też budować poduszkę finansową na ewentualność choroby, wypadku przecież najlepszego przyjaciela. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.